Dzień dobry, nazywam się Bożena Pruszyńska. Jesteśmy na mojej pasiece w miejscowości Zofiówka, powiat moniecki. Produkuję miód na wiosnę rzepakowy, natomiast później, tutaj widzicie Państwo szpaler drzew, akacji, produkuję miód akacjowy. Jak również blisko tutaj są lipy, miód też lipowy. Tutaj znajdujemy się na terenie otuliny Puszczy Knyszyńskiej. Pozyskuję miód z terenów leśnych, jest to malina, kruszyna. Zapraszam do smakowania moich miodów z Podlasia i Puszczy Knyszyńskiej, które mają wyjątkowy smak i aromat.